Macie do czynienia, to jestem lekarzem, ginekologiem, endokrynologiem. Oprócz tego tam różnego rodzaju jeszcze inne kwalifikacje zdobywałem, czasem niekompletne, bo jestem taki niespokojny duszek. Dzisiaj Wam powiem o...
Przedstaw się, Marku, jeszcze, bo nie powiedziałeś.
Marek Ślusarski. Dzisiaj Wam powiem o tłuszczach roślinnych i zwierzęcych. I na początku będzie to wiedza, którą zapewne znacie całkowicie, ale później już być może, że jednak nie znacie i to będzie najciekawsze. No więc mamy oleje nierafinowane i rafinowane. Oleje nierafinowane mają te wszystkie elementy, które są korzystne dla naszego zdrowia, natomiast w rafinacji są pozbywane. Później jeszcze w drugiej części powiem o bardziej znaczących różnicach. I nierafinowane w zasadzie się powinno tylko i wyłącznie używać. Rafinowane mogą być używane jako oleje do spalania, czy jako dodatki na przykład do paliwa dieslowskiego tak naprawdę. No i w tych olejach rafinowanych jest tak, to co będzie tutaj istotne, że one mają niższą temperaturę rozpadu, bo to co będzie wyróżniało jakość tych olejów i w związku z tym zastosowanie, to jest temperatura rozpadu. Oczywiście pozyskujemy te wszystkie oleje w ramach ekstrakcji w niskich temperaturach, czyli temperatura na głowicy prasy powinna być poniżej 40 stopni, to jest warunek bezwzględny. Zwykle producenci podają temperaturę spływu do butelek, czy też innych pojemników, w których są te oleje później sprzedawane. Oleje powinny być też w systemie chłodniczym przewożone do odbiorcy i odbiorca powinien te oleje w systemie chłodniczym trzymać u siebie. Jeszcze wszystko zależy od tego, czy pomiędzy zakrętką a olejem jest powietrze, czy też są jakieś inne gazy. Niektórzy tam wpuszczają na przykład azot, żeby to się nie utleniało i w związku z tym taka butelka może o wiele dłużej postać. Natomiast jeśli jest tam tylko i wyłącznie powietrze, no to musi być w systemie chłodniczym i od otwarcia do kompletnego zużycia powinno nie minąć więcej niż 4 tygodnie, ponieważ one się będą po prostu utleniały, a utlenione te oleje nienasycone przekształcały się najczęściej kwasy trans, które są bardzo toksyczne. W Polsce formalnie one są jeszcze legalne, w Stanach Zjednoczonych już są nielegalne od bodajże 2 lat.
No i tutaj to, co jest jeszcze istotne, to będę się też opierał na przykładach i popatrzcie, jaka jest zasadnicza różnica pomiędzy rafinowanym i nierafinowanym olejem rzepakowym. Jest to dwukrotna różnica w tej temperaturze rozpadu. Tłuszcz do smażenia powinien mieć jak najwyższą, to nie chodzi o smażenie tak generalnie rzecz biorąc, tylko o obróbkę termiczną, również i do gotowania i tak dalej. Powinien mieć jak najwyższą temperaturę rozpadu, czyli ta temperatura powinna być powyżej 360 stopni. I teraz, czy są takie tłuszcze, które spełniają te kryteria? Do sałatek powyżej 10 stopni. No to tutaj większość będzie się nadawała, jeśli chodzi o te tłuszcze płynne. I teraz tak, podam Wam przykład różnego rodzaju tłuszczów, które były opisywane za pomocą spektrografii sensorycznej. Jest to bardzo skomplikowany proces. W zasadzie są pojedyncze przykłady laboratoriów, które dysponują taką aparaturą, bo polega to na tym, że na przykład jeśli śledzimy temperaturę rozpadu jakiegoś oleju, to musimy to robić w ten sposób, że mamy próbkę w temperaturze podstawowej i mamy próbkę w temperaturze badanej. Te temperatury powinny co najmniej mieć skoki o pół temperatury stopnia Celsjusza. Lepiej by było, gdyby jeszcze dokładniej je mierzyć. I teraz tak, przy każdej tej zmianie temperatury badamy olej wzorcowy, ten od początku, i ten, który został podgrzany. I sprawdzamy, czy dokładnie takie samo spektrum zawartości jest w tym oleju podstawowym i w tym oleju podgrzanym. To sami widzicie, że to jest bardzo skomplikowany proces, do tego muszą być bardzo skomplikowane aparatury. Teraz tak, jeśli chodzi o te parametry, na podstawie których można badać te oleje, to tych parametrów jest bardzo, bardzo dużo. Ja tutaj Wam tylko kilka przedstawię tych parametrów. Wydaje się, że z punktu widzenia obecnej naszej wiedzy to są parametry najistotniejsze.
Zwrócę Wam uwagę, że tak, po pierwsze mamy temperaturę rozpadu, no to będzie pierwsza kolumna, bo tutaj numery jakie są, to one nie oddają tego, co za chwileczkę Wam pokażę, bo to są numery tych parametrów, które były opracowywane w laboratorium i one mają te kody właśnie tych numerów. Natomiast pierwsza kolumna to będzie temperatura rozpadu, druga kolumna to będzie temperatura przechowywania optymalna dla zachowania maksymalnych parametrów tego oleju, później wchłanialność odsetkowa przez organizm człowieka, przyswajalność, to jest zupełnie inny parametr, i zawartość substancji toksycznych dla ciała ludzkiego oraz to, co wydaje się najbardziej istotne z tego całego oglądu, to jest korzystny wpływ na rozwój ciała, duszy i ducha. I teraz przystąpimy do przykładów, bo tutaj już nic więcej nie mam. Tu mamy przykłady i będę Wam za chwileczkę przypominał, żeby to się nie pokręciło, która kolumna co znaczy, żeby to zrozumieć. I w tym momencie mogą być pewne zaskoczenia dla Was. Prześledźmy sobie ten tłuszcz, który jest najbardziej popularny, jeśli chodzi o tłuszcz zwierzęcy, masło. Oczywiście tutaj wyróżniamy masło takie, które otrzymujemy z przeróbki przemysłowej. No to jest oczywiście masło od krowy, ale wiadomo jak karmione, jak przetrzymywane i tak dalej. I jest masło naturalne, które nie jest pozyskiwane z tej hodowli przemysłowej. I widzicie, że są różnice zasadnicze. Przypominam, pierwsza kolumna, temperatura rozpadu, druga kolumna, temperatura przechowywania, trzecia kolumna to jest wchłanialność przez organizm, następna przyswajalność, zawartość substancji toksycznych dla człowieka, to jest przedostatnia kolumna. I to jest w odsetku, tak. Czyli widzicie, jeśli robimy masło przetworzone, to od razu wzrasta nam ilość substancji toksycznych i spada wchłanialność. I teraz ostatnia kolumna po prawej to jest korzystny wpływ dla ciała, duszy i ducha. I jeśli mamy masło naturalne, to mamy uruchomienie w kierunku duszy i ducha. Natomiast z chwilą, gdy jest masło przetwarzane, to popatrzcie, tutaj są zera. Dla ciała ono będzie kompletne, natomiast dla duszy i ducha w ogóle będzie zero. Prześledźmy kompletną sztuczność, czyli margarynę. No to tutaj zawartość substancji toksycznych jest 100. No, można było się tak spodziewać. Dla ciała jakieś coś tam działanie jest. Nie wiem jakie. Natomiast dla duszy i ducha zero.
A przepraszam bardzo, przepraszam, a mógłby Pan powiedzieć, co to jest właśnie ten wpływ na ciało, duszę i ducha?
Smalec. Mogę w ten sposób powiedzieć, że obniża się energetyka i w związku z tym współpraca z ciałem, jeśli chodzi o duszę i ducha. Przy dłuższej ekspozycji, no tego nie badano jeszcze, ale przy dłuższej ekspozycji można się spodziewać jakichś uszkodzeń w tej komunikacji. Teraz zobaczmy inne zwierzęce. Z innych zwierzęcych wychodzi nam, że smalec gęsi byłby najlepszy. Czyli to jest nasza wiedza w zasadzie, bo my o tym już wiedzieliśmy tak intuicyjnie powiedzmy, że ten smalec gęsi byłby najlepszy. No i to się potwierdza.
Zjedziesz, Marku, jeszcze, żebym górę zrobił? To co wcześniej miałeś?
Ale co wyżej tutaj?
Tak,
Masło?
Tak, tak samo jest
tak.
Szczególnie interesująca jest margaryna.
jeszcze. Rodzaj.
Właśnie. Dokładnie.
Dobrze, to sobie patrzcie, ja będę gadał dalej.
Mhm, już dzięki.
I teraz tak. Oliwa z oliwek, bo to jest często stosowana przez nas, nierafinowana. Popatrzcie, jest 100% pozytywny efekt na duszę i ducha. Ma zero, jeśli chodzi o substancje toksyczne, więc ona jest świetna. Natomiast temperatura rozpadu jest niska, bo to jest 338, a tam, żeby to wszystko dobrze funkcjonowało, to ta temperatura rozpadu powinna być wyższa, więc czy to się za bardzo nadaje, chociaż to nasi bracia i siostry w okręgu śródziemnomorskim stosują, to czy to się nadaje, to są tu pewne wątpliwości. Na zimno na pewno. Olej kokosowy. Tu macie chyba niespodziankę.
Popatrzcie, olej kokosowy ma temperaturę rozpadu bardzo niską. Tutaj prawdopodobnie była taka koncepcja żywieniowców i medyków, że skoro są tam prawie w 100% tłuszcze nasycone, to one się nie będą rozpadały. Tylko nikt tego nie badał, tylko to był koncept taki, że one są nasycone, to nie mają prawa się rozpadać. No, jak wiecie, wszystko trzeba podważać, bo na tym polega nauka, na tym polega postęp, że się podważa wszystko to, co jest zastane, bądź też odkrywa coś nowego. No, z odkryciem czegoś nowego to w zasadzie chyba nie wyskoczymy, bo to jest powtarzanie tego, co już dawno, dawno temu, ale było zapomniane, ale było znane. Więc mamy taką sytuację ciekawą z olejem kokosowym. Olej rzepakowy, bo tutaj były zapytania. Olej rzepakowy, oprócz tego, że on ma kwas erukowy i z tego co pamiętam, to kwas erukowy jest bardzo toksyczny i przemysłowo uzyskując ten olej, pozbywa się za pomocą różnego rodzaju metod przemysłowych tego kwasu erukowego, ale nie pozbywa się w 100%. Tam są, tak jak we wszystkich systemach na naszej Ziemi, jeśli chodzi o substancje toksyczne, to są tak zwane normy. Czyli oni sobie wymyślili, że jakaś norma kwasu erukowego jest bezpieczna dla człowieka. Ale czy tak w istocie jest, no to ja głęboko wątpię, bo każda toksyna jest niebezpieczna. I nie ma norm dla toksyn, no, to system wymyślił coś takiego. I to jest jakby jedna rzecz, jeśli chodzi o ten olej rzepakowy. Druga rzecz, to praktycznie w Polsce mamy do czynienia tylko z GMO. A GMO jest psikane glifosatem. Zresztą teraz już głównie desekację prowadzą nie tylko rzepaku, ale wielu innych zbóż. Prowadzą chłopi na polach. Nie zwożą tego do suszarni. Prawdopodobnie to im taniej wychodzi, ale nie patrzą na to, jaki produkt uzyskują, że to jest zdecydowanie gorszej jakości. Następnie popatrzcie tutaj na nasze polskie złoto, czyli olej lniany.
Olej lniany, z tego co mówili żywieniowcy i mówi medycyna alopatyczna, czyli akademicka, ponieważ jest olejem wielonienasyconym, to powinien być niestabilny i się rozpadać. I to łatwo się rozpadać w niskich temperaturach. A jest sytuacja zupełnie inna, bo ten olej lniany jest bardzo stabilny, bo patrzcie, jakie temperatury wytrzymuje. To są temperatury powyżej 1000. Dopiero wtedy się rozpada. Czyli on byłby bezpiecznym olejem do obróbki termicznej. Coś to nam przypomina stare, stare, stare dzieje, gdy mieliśmy dostęp praktycznie tu na naszych ziemiach do lnu, do konopi, no i może jeszcze tam paru rzeczy, a w tych wszystkich wynalazków nie było na naszej ziemi. Czyli Stwórca nas obdarzył tym, co nam potrzeba, bardzo szczodrze. I popatrzcie, lniany nierafinowany ma prawie, no można liczyć 100 we wszystkich tych trzech najważniejszych parametrach, czyli ciało, dusza, duch. No i dalej, dalsze zaskoczenia, olej z czarnuszki. No, dla kogoś obrzydliwy, dla kogoś innego nie bardzo, ale można je mieszać przecież, prawda? To nikt nie zabrania mieszać. Więc olej z czarnuszki, popatrzcie, ma bardzo wysoką temperaturę rozpadu. Praktycznie można powiedzieć, że nie ma żadnych toksyn i wchłania się w 100% ciało i poprawia naszą duszę i naszego ducha, no w ogóle ich nie uszkadzając. Więc mi się wydaje, że są to rzeczy dla Was interesujące, które warto przenieść do swoich domów i siać tą wiedzę wśród ludu. Ta tabelka jest moja. <laughs> Nie mogę, bo trwają jeszcze badania. Te badania będą zakończone, one są bardzo żmudne. Te badania będą zakończone prawdopodobnie publikacją książkową. Kiedy to będzie, nikt nie wie. Ale tym się zakończy, bo muszą ludzie wiedzieć, co i jak. Tak, dziękuję.